Witajcie! Zapraszamy na Czerwonacki WideoKwartalnik, czyli opowieść o tym, co wydarzyło się w naszej gminie w ostatnim czasie. Było głośno, było zachwycająco. Jak przystało na dobrą imprezę urodzinową, zjechało się wielu gości i przejechali przez gminę, zwracając uwagę wszystkich.
Po raz piętnasty przy okazji Dni Gminy Czerwonak odbyła się parada motocyklowa, którą zorganizował nasz mieszkaniec Jaromir Korta. Zjechało do nas naprawdę bardzo, bardzo wielu motocyklistów z całej Wielkopolski. Była świetna atmosfera, świetny klimat i super się bawiliśmy.
A to wszystko zaczęło się od imprezy imieninowej.
Parę ładnych lat wstecz, pod koniec maja mamy imieniny. Zaprosiłem moich przyjaciół, znajomych. Mówię, przyjedźcie motocyklami, zrobimy jakieś ognisko. I od tego się zaczęło. Było fajnie, pięknie i jeden z moich znajomych mówi, kurczę, musimy to powtórzyć w przyszłym roku, nie? Ja mówię, okej, ale jakąś, może trochę na jakąś większą skalę. I stąd się narodził pomysł parady motocyklowej z okazji Dni Gminy Czerwonak.
Motocykle były tylko jedną z atrakcji. Łącznie przez trzy dni było teatralnie, tanecznie i bardzo imprezowo.
To jest duże wyzwanie, bo robimy to rzeczywiście ekipą Sokoła, e, no, przy pomocy różnych instytucji, ale, ale nie wynajmujemy do tego agencji, które się w tym specjalizują, czyli rzeczywiście robimy to sami, ale z bardzo dużą pasją i bardzo lubimy to robić, mamy podział obowiązków, każdy robi swoje, także cudownie jest robić urodziny w gminie Czerwonak. Są z nami praktycznie wszystkie organizacje, stowarzyszenia i instytucje z gminy. One się tu pokazują, ale nie tylko pokazują, ale działają. Robią warsztaty dla dzieci, młodzieży, dorosłych i jak widać, to wszystko żyje i się sprawdza, bo na tych urodzinach jesteśmy wszyscy razem w tej gminie.
Konkursy, warsztaty i występy uwieńczyła gwiazda wieczoru, zespół Kombi. Jak przystało na urodziny, aż szkoda, że odbywają się one tylko raz w roku. To nie koniec imprez urodzinowych w gminie. osiemnaście lat skończył właśnie zespół wokalny Retro Cafe, założony w dwa tysiące piątym roku przez Remigiusza Wojciechowskiego wraz z pracownią muzyczną G O K Sokół. Symboliczne wejście w dorosłość odbyło się w formie hucznej zabawy, która zgromadziła tłumy i trwała dwa dni.
Świętowanie w Czerwonaku odbywa się też w formie przyjaznego dla środowiska myślenia o przyszłości. Od początku roku w gminie zaplanowano aż pięć akcji społecznego sadzenia drzew. Urzędnicy i mieszkańcy razem chwytali sadzonki i łącznie posadzili dotąd sto dziewięćdziesiąt osiem drzew. Wykorzystali przy okazji pięćset dziewięćdziesiąt cztery paliki i regle poprzeczne oraz aż tysiąc osiemset metrów taśm mocujących. Nasadzenia odbywały się w ośmiu sołectwach Czerwonaka: Bolechówko-Potasze, Kliny Mielno, Czerwonak Przylesie, Czerwonak Zdroje, Kicin, Kozie Głowy, Owińska i Bolechowo. Ach, będzie zielono. I będzie również bardziej ekologicznie. Wszystko za sprawą Czerwonackiego Panelu Obywatelskiego. W dwóch jego częściach wzięło udział łącznie sześćdziesiąt osób. Na części warsztatowej uczestnicy wypracowali dwadzieścia rekomendacji dla władz. Organizatorem Czerwonackiego Panelu Obywatelskiego było Stowarzyszenie Lepsza Gmina Czerwonak przy współpracy Urzędu Gminy Czerwonak. A z informacji sportowych współorganizowany przez Centrum Rozwoju Kultury Fizycznej Akwen trzeci Czerwonacki Festiwal Nordic Walking otworzył eliminację do Pucharu Polski. Do Owińsk zjechały drużyny z całej niemal Polski. W ten sam weekend grupa około sześćdziesięciu osób już rekreacyjnie uczestniczyła w rajdzie Nordic Walking, korzystając z pięknej wiosennej pogody. Z kolei w majową sobotę około osiemdziesięciu rowerzystów przemierzało rekreacyjnie Puszczę Zielonkę i okoliczne ścieżki podczas rajdu zorganizowanego przez Akwen na dystansach dwanaście i trzydzieści kilometrów. Natomiast w niedzielę odbył się Solid M T B Maraton na trzech trasach, w tym tej najdłuższej na pięćdziesiąt sześć kilometrów. Brało w nim udział blisko pięciuset zawodników. Zawody Solid M T B w Czerwonaku są częścią cyklu rywalizacji wokół dwunastu miejscowości regionu. Sportowo świętowały też dzieci z czerwonackich przedszkoli. Wszystkich przedszkoli. Spotkali się na boisku w Owińskach na wyjątkowej Olimpiadzie Przedszkoladzie.
Można zrobić bardzo wiele, gdy się tylko chce.
Był hymn, znicz olimpijski i świetna zabawa.
dziesięć przedszkoli, trzystu młodych sportowców startuje dzisiaj w pięciu dyscyplinach sportowych, czyli judo, piłka nożna, koszykówka, lekka atletyka oraz tenis, po to, żeby w naszej olimpiadzie zdobyć najwyższe laury.
To już trzynasta Olimpiada Przedszkolaka w Czerwonaku.
Co ciekawe, asystentami w zmaganiach małych sportowców byli seniorzy.
Nie ma rzeczy niemożliwych i nic nie jest tylko przeznaczone dla jednej grupy wiekowej. Więc sport, rekreacja, ruch jest i powinno być dla każdej osoby. Powinniśmy od maleńkości do starości, tak mi się zrymowało, spędzać aktywnie czas. Więc jeśli Akwen poprosił kluby seniora i seniorów o współpracę w ramach Olimpiady Przedszkolady, to jesteśmy.
Organizatorem wydarzenia było Czerwonackie Centrum Rozwoju Kultury Fizycznej Akwen, a w poszczególnych dyscyplinach pomagali animatorzy z lokalnych klubów sportowych. Jak się okazało, klasyfikacja medalowa na tej olimpiadzie uszczęśliwiła wszystkich, bo każdy sportowiec przedszkolak dostał medal za wygraną. Ten rok to rok inwestycji. Zakończone zostały roboty budowlane na dworcu w Owińskach. Trwają prace wykończeniowe i porządkowe. Z sukcesem połączyliśmy też brzegi Warty. Oficjalne otwarcie obiektu zaplanowano na koniec lipca. Wtedy zostanie też oddana do użytku ścieżka rowerowa Bolechowo-Owińska. Oddano również nowe boisko w Czerwonaku oraz ulicę Podgórną w Czerwonaku, a inwestycji na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest jeszcze sporo. Właśnie w kilku miejscach w gminie rozpoczynają się kolejne prace remontowe i budowlane. Szczegóły na stronach internetowych gminy. Zakończyło się głosowanie w kolejnym czerwonackim budżecie obywatelskim. Tym razem mieszkańcy wybierali z trzynastu projektów.
Budżet obywatelski towarzyszy nam w gminie Czerwonak od dwa tysiące czternastego roku. Od tego czasu mieszkańcy zgłosili sto osiemdziesiąt dwa projekty, z których po głosowaniach wybraliśmy ponad czterdzieści. Między innymi takie projekty jak ten radarowy wyświetlacz prędkości.
Na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wielkość czerwonackiego budżetu obywatelskiego to czterysta tysięcy złotych. Więcej informacji na bieżąco na stronie gminy, czyli w w w kropka czerwonak kropka p l.